Ofiara, a będzie gadka, to za chwilę będzie składka. Za 5 minut przejdą moje chłopy po ofierze, aby była pełnia. Rozpoczynam słowami świętego Pawła. Oświadczam wam dzisiaj, że nie jestem winny niczyjej krwi, bo nie uchylałem się tchórzliwie od głoszenia wam całej woli Bożej. Nikt mi nie zarzuci, kto mnie słuchał, że nie wiedział, że jest piekło. Więc nie będę winny twojej wiecznej krwi. Nikt mi z was nie powie, że jestem winny zniszczenia Polski, upadku państwa polskiego, bo już od lat wołam, że siekiera do pnia jest przyłożona. Więc nie będę winny ruin Warszawy, jeśli się ona nie nawróci. W 1944 roku w Siekierkach Matka Boża wybrała posłańców i wołała: Warszawo, chwyć za różaniec, a ocali swoje miasto. Posłuchali Anglików, Amerykanów. Amerykanie im tu wrzucili zdrajcę Retingera, który wymordował rycerzy Chrystusa Króla w Meksyku, a później wymordował warszawiaków. Dzieci szczęśliwie z Warszawy wyjechał, nic się mu nie stało, a Warszawa zapłaciła ofiarę 400 tysięcy ludzi. Gdyby chwycili za różańce, tak jak Rzym na wezwanie Matki Bożej, usiekłoby to. W Tre Fontane papież posłuchał, wezwał do różańca, Rzymowi się nic nie stało. Warszawa została zrównana ziemią. Nasz rząd, popieram go w całej duszy, pisze elaboraty na kilkaset tysięcy stron o zniszczeniach Polski. Warszawa 90%, a Niemcy mówią, że nie będą płacili, bo oni nie niszczyli, a sprzątali. No i tak dzieci w kółko się tworzy historia. Za chwilę przyłożą nam następni, Warszawy nie będzie. Więc nie jestem winny niczyjej krwi. Druga przestroga na słowa świętego proroka Izajasza. Kto pozostał żywy na Syjonie i który się ostał w Jeruzalem, który będzie nazwany świętym i wpisany do Księgi Życia w Jeruzalem. Gdy Pan obmyje brud córy syjońskiej, czyli brud Kościoła katolickiego i naszych narodów, i krew rozlaną wewnątrz świątyni Jerozolimem tchniem sądu i tchnieniem pożogi, i krew, pożogę, następnie, moi drodzy, bałwochwalstwo, profanację w Kościele, oczyści to tchnieniem sądu i pożogi. Wtedy Pan przyjdzie spocząć w całej przestrzeni góry Syjonu i na tych, którzy tam się zgromadzą. We dnie jak obłok dymu, a w nocy jak olśniewający płomień ognia.
To będę wam w kółko powtarzał przy każdym, moi drodzy, wezwaniu, że przyjdzie Pan. Oto stajemy przed Tobą, Warszawą, jako grupa pokutna. Na 3 razy tak udało się mi w tym roku na uroczyste otwarcie na pustelni Wielkiej Nowenny uratowania Polski zgromadzić 1200 ludzi. Ta grupa tu staje, aby Ci powiedzieć, że ona się modli za Ciebie, o Twoje nawrócenie, Warszawo, i uratowanie Ciebie, nasza ukochana ojczyzno. Bóg wezwał nas do trzydniowego postu o chlebie i wodzie w piątki, w środy i w poniedziałki. Wezwał do codziennej ofiary mszy świętej. Wezwał do postu milczenia przed mszą świętą. Wezwał na miejscu szóstym do codziennej adoracji 15 minut przed Sanctissimum. I ostatni punkt, 3 godziny postu przed ofiarą mszy świętej. Oto przychodzimy do Was, Warszawa, aby wam powiedzieć, że Was kochamy, że podjęliśmy wielkie dzieło pokuty i postu, abyś Warszawo przeżyła, abyś Polsko przetrwała i nie była zniszczona. Post o chlebie i wodzie w naszych orędziach, mówi Pan, jest postem posłuszeństwa. Stąd wzywam wszystkich tu obecnych, abyście podjęli to ogromne, wielkie dzieło nawrócenia. Wiele razy wspominamy wśród próśb Matki Bożej wyrażanych w objawieniach na całym świecie o poście. W przypadku Polski prosiłem o post w intencji waszej ojczyzny. To Pan Bóg wspomina, bo wcześniej, moi drodzy, 27 każdego miesiąca, to przed 12 laty, ogłosiliśmy msze święte za naszą ojczyznę w intencji intronizacji i post ścisły o chlebie i wodzie w każdy 27. Dziś to zamieniliśmy na post ścisły bez mięsa, bo co drugi dzień mamy post o chlebie i wodzie. W przypadku Polski prosiłem post w intencji waszej ojczyzny, bo ofiara ta zawsze skutecznie wspiera modlitwę i za waszą ojczyznę musicie się wiele modlić. Może grupa pana Grzesia podejść, podnieść namiot, panowie, słuchamy wytycznych, podnosimy namiot nad ojczyzną, nie, to nie będzie przeszkadzało. 12 panów, każdy łapie po jeden, po nóżce, przenosimy nad ołtarzem.
Więc za ojczyznę musi się modlić. Modlimy się za nią wiele. Czynimy to na comiesięcznych, w pierwszą sobotę pielgrzymkach na Wykrot, gdzie ponad 500 osób bierze udział w comiesięcznej pokutnej pielgrzymce. Bardzo nas kochają i zawsze nas mile pozdrawiają, bo dowiedzieliśmy się z orędzi, że tylko szatan nie chce pokuty. Mamy na pustelni każdego 13 miesiąca szlak 11 km Matki Bożej na południu Polski, gdzie nocą grupka ludzi chodzi i modli się za ojczyznę. Cele postawione przed naszą ojczyzną, mówi Bóg, są wzniosłe, ale pokolenie, które wyrasta, nie zna mojego imienia. To pokolenie, które nie będzie już potrafiło zachować polskości, maryjności, wiary. Bez ogromnej modlitwy, o którą proszę, bez tej ofiary, naród ten zatraci łaski, tak samo jak inne narody. Bóg dalej mówi, walka wasza jest widoczna i przynosi efekty. Ten naród wciąż walczy. Ma walkę we krwi i walczy. Byłem w Eremie, bo się przygotowałem do manifestacji 2 dni i natrafiłem na to, moi drodzy, na to orędzie, więc jakby tego orędzia nie było, dzisiaj by tu mszy świętej nie było. Pan Bóg mnie podpuścił, żebym wabank. Dzieci dostałem zgodę z nieba, a urząd w Warszawie nie da namiotu i nie da namiotu, nie da namiotu i wściekli się. Namiot dali wczoraj o drugiej, a ja o pierwszej otrzymałem zgodę od Boga, nie bój się, odpraw w Warszawie mszę świętą. Po tym znaku za chwilę telefon od Kubusi, Warszawa dała zgodę na namiot. Dziękujemy Ci, Warszawo, za namiot. Wielki Bóg zapłać Warszawie za namiot. Skoro udało się mi mszę świętą odprawić w Parlamencie Europejskim 13 lat temu, na sali obrad, skoro się mi udało 6 lat temu przed parlamentem w Brukseli odprawić na ścianie mszę świętą, bo tak się Włoch bał, jak zobaczył tłum, to się zgodził, że teraz nie puści, ale na polu możemy mszę odprawić. No i Warszawa nam dała zgodę. Mogliśmy dziś w Warszawie na polu odprawić mszę świętą. Dzieci jak będą biskupi śpiewali. O pokolenie o twardym karku, albo inaczej, o kamiennej twarzy i o twardym sercu, któreście w 2016 roku zarżnęli intronizację, kara Boża i to plemię dotknie. Teraz się będą spotykali i pisali, co mają zrobić z Natankiem.
Ale to nie moja wina, bo Pan Bóg mi mówił na kontemplacji słowa, że ten naród wciąż walczy, a walkę ma we krwi i walczy. Dzieci, czysta to jest. Jak jakiś kleryk chce być u mnie na pustelni, nie muszę go wysyłać do badań, wysłałem go do pana Grzesia, on mu każe zrobić dwa badania, kału i krwi. I później mu mówi, że masz w kufrze robotę albo we krwi. Więc polski naród ma walkę gdzie? We krwi. Stąd dzisiaj była tu ta msza święta. Dziękuję za dyscyplinę, za tę modlitwę. To nie znaczy, że będzie co roku, bo za 2 lata, za rok nam mogą może Warszawy nie być, albo nam nie dadzą namiotu i zgody, rozumiecie? Bo ta grupa ze swoim przywódcą jest nieprzewidywalna. Mieć zaszczyt w środku Warszawy odprawić mszę świętą. O Warszawo, jaka jesteś dziś cudowna! A jak ja jestem szczęśliwy, że może się uda ciebie ochronić albo od ognia rosyjskiego, albo amerykańskiego, bo wszyscy jedni się powiążą i będą doili tą najsłabszą Polskę dzieci jak zawsze. Bo powiedzą, dla utrzymania porządku europejskiego musi powstać kraj nadwiślański. Pobudują nam ule i powiedzą, macie być pszczółkami. Ten naród wciąż walczy, ma walkę we krwi i walczy. Podczas gdy jedni uwiedzieni duchem czasu wyrzekają się Boga, drudzy upadają na kolana, pokutują i przepraszają za swoje rodziny, w których panuje grzech. O błogosławione rodziny, które macie natankowców w swoich szeregach, choć ich nienawidzicie, wyzywacie, posądzacie o wszystko. Wy nie wiecie, że dzięki nim jeszcze żyjecie. O biedna rodzina, która nie ma w swoich szeregach choćby jednej babci, która uklęka na kolana. O jak nieszczęśliwa jesteś rodzino, bo jesteś już trupem na wieczność. Post podwaja wartość modlitwy. Ofiara mszy świętej wynosi ją do mnie. Dlatego Bóg prowadził przed Komunią Świętą 3-godzinny post eucharystyczny. Pamiętajcie więc o tej decydującej walce. Weźcie w niej udział jako elita zgromadzona w pierwszych szeregach, bo wiedza i świadomość upoważnia was do zajęcia tych miejsc i wskazania drogi innym. Walka jest decydująca dzisiaj nad Polską.
Teraz albo nigdy, mówi Bóg. To jest czas ofiary za ten naród. Oto ukochana Polsko, ofiara pokutna staje dziś przed Tobą, choć uznali nas za sektę, za nie wiadomo jakich chorych. My się na to nie obrażamy. Bogu dziękujemy, że jeszcze o nas mówicie. Bo jakbyście już o nas w ogóle nie mówili, to byłoby bardzo źle. Teraz albo nigdy. To czas ofiary za ten naród. Zanim wyciągnę rękę nad ziemią, mówi Pan, pokutujcie, aby zmienić jej kierunek i siłę. Jakbym chciał, żeby to uderzenie Boże poleciało nad Kalifornię, na Niemcy, a czemu na Polskę? Możemy zmienić kierunek gniewu Bożego. Poszcząc za Polskę, walczycie o jej granice, przyszłość i wolność. Taki post w jednej intencji przyczynia się do ochrony granic polskich terytorialnych i do granic duchowych, do jakich mogą posunąć się złe duchy. Ograniczając pole ich działania, ograniczacie też zasięg i rozwój zła w waszej ojczyźnie, zapobiegając kolejnym zniszczeniom. Przed 4 laty nasi już lektorzy uroczyście dymili kadzidłami, bo dziś pójdzie was 8 kadzideł. Idzie ojciec po ulicy Warszawy z synem obok naszej grupy, małe dziecko mówi do taty: tata, a gdzie my się teraz podziejemy? Nie tłumaczę dalej tych słów. Tata, gdzie my się teraz podziejemy? Za 2 dni przyjdzie tu całkowicie przeciwna grupa na to miejsce. Warszawo, będą wtedy dziesiątki tysięcy. Nas jest tylko 1000. W sobotę będziecie tu mieli wrzaski i piski. Pamiętajcie więc, pokutując, że wybrałem ten naród do wielkiego dzieła, które sam pragnę przeprowadzić. Ile tu intencji dziś Bogu przyniosłem. Wy nie wiecie, jakie dzieło Bóg chce przeprowadzić na ziemi polskiej. Jak się zniża do swoich sług, jakie wydaje polecenia, a oni dalej głusi.
Idę, aby obudzić tu w Warszawie jedną śpiącą osobę, od której zależy przyszłość Polski. Idę, aby ją obudzić. Dziś w czasie mszy świętej dwa razy okadzałem ołtarz, bo poprosiłem Pana Boga, aby wszyscy zmarli warszawiacy, którzy są w czyśćcu, przyszli na tą mszę świętą i mówiłem: niech miłosierdzie Boga spocznie nad wami, zmarli warszawiacy, którzy spoczywacie w czyśćcu. Bo już więcej z tego narodu nie wycisnę. 1000 ludzi udało się zwołać na manifestację pokutną. Reszta to nadzieja w interwencji nieba, Boga, dusz czyśćcowych i świętych. Pamiętajcie, pokutując więc, że wybrałem ten naród do wielkiego dzieła, które sam pragnę przeprowadzić. Odpowiedzialność za realizację mojej woli w waszym narodzie spoczywa dziś na barkach maluczkich. Niewiele tu sióstr zakonnych, choćbym patrzył rękoma. Widzicie co? Nic. Duchownych. Czy widzicie coś? A są bardzo źli, że Pan Bóg przemawia do maluczkich, do orędzia, a nie mówi do tych purpurowych. Ale oni już przestali wierzyć w Boga. Za nich się modliłem, za wewnętrznych prześladowców Kościoła, którzy rozwalają Kościół. Przed wojną żył tu naród, o którym mówiono w Warszawie, że jest to naród o kamiennej twarzy i twardym sercu. Nasi dowódcy Kościoła dzisiaj spełniają te same warunki. To ludzie o kamiennej twarzy i o twardym sercu. Nie chcą Boga nigdzie dopuścić, ani o Nim mówić. Odpowiedzialność za realizację mojej woli w waszym narodzie spoczywa dziś na barkach maluczkich. Na nie położyłem odpowiedzialność, bo oni zachowali świadomość wagi tej chwili w historii ludzkości, świadomość niepowtarzalności łaski, która czeka na swoją realizację. Zanim zaczniecie pościć w piątek, przypomnijcie sobie, jak oddałem mój wybrany naród wraz z ziemią w muzułmańskie ręce. Tu chodzi o Żydów. Ich wolność jest pozorna dzisiaj. Kłamią, że mają państwo. Nie mają. Są narodem okupowanym. To samo stało się niedawno, kiedy wprowadziliśmy naszych przyjaciół na naszą ziemię. Polska też jest narodem okupowanym. Nie możemy nic sami zrobić i nie potrafimy się sami bronić.
Ich wolność Żydów jest pozorna. Choć stąpają po obiecanej im ziemi, stąpają, mówi Pan, w lęku, słuchając modlitw swoich wrogów i oddając im swoją świątynię. Bo w świątyni jerozolimskiej modlą się muzułmanie. Nie, nie są wolni. Nie mają mojego błogosławieństwa, mówi Pan. Są narodem okupowanym, który wznosi swoje modły na grobach ich przodków. Militarna siła nie znaczy tyle, mówi Pan, co duchowa przewaga, a oni jej nie mają. Francja, następny przykład Boga. Pierwsza stała się terenem muzułmańskiej agresji. W jej granicach rozprzestrzenia się islam w Europie. Jest to kara dla Francji za odrzucenie katolicyzmu i drogi wybranych. Żydzi byli narodem wybranym, to w niejednej pracy historycznej udowodniłem. Później Francuzi, a później ta łaska przeszła na Polskę. Ale my ją możemy lada chwila stracić, bo ten czas wybraństwa się kończy. Dla Francji jest to kara za odrzucenie katolizmu, drogi wybranych. Jest to kara, która ma doprowadzić do nawrócenia. Do nawrócenia Francji jednak wciąż jest daleko, dlatego cichy wróg rozprzestrzenia się na całą Europę, zajmując pozycję do walki. Choć otoczona od zewnątrz i wewnątrz Europa wciąż nie widzi się jako ofiara, wciąż jest dumna i zarozumiała. Nie schyla głowy przede mną. Więc ugnie kark pod jarzmem okrutnika, czyli dzieci islamu. By was pocieszyć, jakie rozpoczęliśmy teraz na rozkaz Boga dzieło. W Libanie, Bóg nam, byliśmy teraz w Libanie, nakazał i wyznaczył dwie pielgrzymki. Lecimy we wrześniu do Fatimy. Nie idzie znaleźć samolotu, nie idzie znaleźć hotelu, jest nas 200. Bo Pan Bóg kazał nam jechać do Fatimy, aby modlić się o nawrócenie islamu. Mahometan zapytał się, czy chcecie, aby Matka Boża, jak w Guadalupe, w Meksyku, nawróciła islam. 2 miliardy ludzi za jednym pociągnięciem, bez jednego spusta karabinu. W lutym na rozkaz Boga jedziemy do Guadalupe, do Matki Bożej i prosić, aby nawróciła islamitów tak jak nawróciła Indian na początku XVI wieku. Kiedy zobaczyli Maryję w ich cudownym obrazie, kolejki do chrztu miały ponad miesiąc, a dziennie misjonarze chrzcili do 17 tysięcy Indian. Przez kilka lat tylko chrzcili, a oni schodzili z gór i nawracali się.
Pomyślcie, jaki cud chce dokonać Matka Boża, ale ona potrzebuje pokutników. Tych, którzy będą codziennie chodzili na mszę świętą, pościli w piątki, środy i poniedziałki. Więc Europa nie widzi tego wroga wewnątrz i na zewnątrz. Jest zarozumiała i dumna Europa. Nie strzela głowy przede mną, więc ugnie kark przed jarzmem okrutnika. Modląc się o jej ocalenie i tożsamość, jesteście osamotnieni. Ale przez Polskę i realizację mojej woli, mówi Bóg Ojciec, w Polsce chcę ocalić również Europę i mój najdroższy Kościół, który rozkwitnął swego czasu właśnie w Europie z siłą, jaka zachwyciła niebo. W tych miesiącach na ziemi polskiej albo się dokona cud, albo dzieci ogłoszę wam 14 sierpnia, przygotujcie tobołki. Wyznaczyłem Panu Bogu i tym, którzy usłyszeli Jego głos, 3,5 miesiąca czasu. Cały maj modlimy się za pana prezydenta Andrzeja Dudę i za naszą ojczyznę. Codziennie na pustelni płonie 9 świec, pół woskowych, pół z parafiny. 3 za rząd polski, 3 za ojczyznę i 3 za pana prezydenta Andrzeja. W czerwcu Komunię Świętą i Mszę Świętą ofiarujemy, moi drodzy, za dostojnika kościelnego, żeby się choć jeden znalazł. Dostojnik. A w lipcu, tak jak w Warszawie przed rokiem, przed sierpniem 1922, na pustelni procesja rano i wieczór, błaganie za Polskę. 14 sierpnia powiem wam, czy Polska posłuchała. Tyle wam ogłoszę tobołki i przygotujcie się do opuszczenia waszych mieszkań, bo Polska jest bardzo otwarta na sąsiadów. A dlaczego nie podmienicie terytorialnie? To już było tyle ćwiczone w historii Polski. Wy jesteście Polacy twardzi, więc proponuję wam Mongolia, Gobi i Kazachstan. Nie podołacie? A co podołacie? Jesteście twardziele. W pysku każdy nieprawdopodobnie silny w Polsce. Zobaczymy, jak tam będzie na stepie. Jeśli dojdziemy, bo 100% nie dadzą nam podwozia, czyli wagonów.
Jesteście osamotnieni, ale przez Polskę i realizację mojej woli w Polsce chcę ocalić również Europę i najdroższy mi Kościół, który rozkwitnął swego czasu właśnie w Europie z siłą, jaka zachwyciła niebo. Upadek katolicyzmu ma bardzo złowrogie dziś skutki. Poszcząc w piątki walczycie o istnienie tej wielowiekowej historii Europy pisanej rękoma i sercami świętych. Wzbudzaj w sobie więc intencję walki i wspominaj cel, jaki ma zwycięstwo, aby nie poddać się byle potyczce i wytrwać do końca. W post w piątki będziecie ofiarować za całą Europę, prosząc o zachowanie jej chrześcijańskiej tożsamości i oddalenie grożącej jej kary. Szatan chce bowiem wyniszczyć ją bezpowrotnie przez szerzący się na niej islam. Wyrzeczenie się chrześcijaństwa jest wyrzeczeniem Chrystusa, a to oznacza otwarcie drzwi dla innego Boga. Ten inny Bóg już przybył i pragnie objąć władzę. Nie można zachować ustroju państwa i jego praw, wyrzekając się króla, który te prawa ustanowił. Pobierając innego króla, przyjmuje się jego ustrój i jego prawo. Tego Europa nie dostrzega. Całe dobro, jakie posiada Europa, jest chrześcijańskie. Bez chrześcijaństwa Europa jest buszem zamieszkałym przez dziki, pogański lud. Cywilizacją jest wiara chrześcijańska i to ta, jaką pierwotnie szerzono w jej granicach, kiedy chrzczono kolejne narody. Odejście od tej wiary rozpoczęło proces niszczenia Europy. Zaczął to największy bandzior Europy, którego Kościół wynosi na ołtarze, Luter i jej mieszkańców. Kościół musi na powrót stać się matką narodów i kierować nimi zgodnie z wolą, zgodnie z nauką chrześcijańską. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Drodzy Państwo, patrzę do tyłu, czy jest posprzątane. Dajcie mi moje obuwie, bo odparzę sobie nogi. Mamy pierwszą stację za sobą, idziemy do drugiej. Będę powolutku podawał wytyczne, słuchamy komentarzy.